Dlaczego smartfony stały się gorsze? Co kilka dni pojawia się jakiś nowy telefon, a wiele popularnych serii jest odświeżanych co pół roku. Ale postęp można odczuć dopiero raz na kilka generacji. Tak, taśma produkcyjna i marketing pracują na pełnych obrotach. Ale nie powiedziałbym ani słowa, gdyby firmy nie przesadzały z obniżaniem jakości. Na przykład w Vivo Fit 30 był ekran o rozdzielczości 1,5K, a w Fi 50 żałosne Full HD. W Honor 200 był teleobiektyw z optyczną stabilizacją, a w 400 gdzieś zniknął. No i Xiaomi zepsuło swoją Tikę. W T13 była największa matryca w segmencie, a w 14T typowy średniak. Ale powód jest prosty, trzeba ciągle czymś zaskakiwać. Oczywiste jest, że pół roku to za mało na prawdziwy postęp. Dlatego marki po prostu tasują funkcje. W jednym pokoleniu zachwycają aparatem, a w innym baterią.